Witajcie moi mili, z tej strony Huntterr, ruszamy sobie oczywiście z Moonlighterem, bo czemu by nie. Porobiłem trochę na nim, tu muszę zobaczyć w sumie co porobiłem. Tu nie. I tak widzicie, pieniądze przybyły. Dobra, czyli wszystko jest ok. Pieniądze przybyły, nic nie robiłem takiego, jakby powiedzieć, nie ruszałem za bardzo fabuły, nazwijmy. I nie robiłem, nie kupowałem niczego poza waszymi plecami. Teraz właśnie z racji tego, że już mamy wszystko prawdopodobnie, kupujemy. Kupujemy oczywiście sprzęt nowy, a mianowicie kupujemy sobie w tym momencie wzmocnioną bandanę poziomu trzeciego. Oczywiście jak ją kupiliśmy, to ją kasujemy. Kupujemy pancerz wzmocniony i oczywiście go kasujemy i bierzemy nowy. I tu nowy. I zostały nam co? Buty. Oczywiście tu zaznaczamy, tu odznaczamy i kupujemy. I to, moi drodzy, wszystko, bo broń mamy nową. Tak, broń mamy nową. Tu można zaznaczyć. I tak się prezentujemy. Prezentujemy się w ten oto sposób. Mamy dosyć dużo teraz obrony. Zostało nam tylko jedyna rzecz, która zawsze pozostaje przy wymianie ekwipunku, czyli go wzmocnić. Trzeba go zaklnąć, zaklić, zaklnąć. No widzicie, rękawicy nie możemy. Więc dobra, zaklinamy. Raz, zwiększy nam obronę o 15, zwiększy nam obronę o 20 dodatkowo i obronę o 5. I mamy pełen sprzęt z lochu pustynnego, tak zwanego lawowego. Co tu jeszcze mogę wam zaprezentować? Udało mi się w końcu dorwać pana bankiera, nazwijmy to tak, i dać mu trochę naszych pieniędzy. Widzicie? Poinformowano, że trzeba odjąć... Aha. Tak wygląda giełda. Co jest wybierz? No tak, tylko tu możemy zaryzykować. Mamy 5, mamy od 14 zainwestowaliśmy, a 20 musimy odebrać. Zobaczcie, spadło nam o 6, ale wzrosło o 40. To jest chyba hazardowe i z tego widzę, że też to nie ma większego sensu. Ale dobra, niech się tam obracają te pieniądze, może coś tam jeszcze tam urośnie. Co tu zdobyłem? Już wam pokazuję. Zdobyłem między innymi marionetkę wspierającą, golema matkę i to chyba widzieliście, małego pustynnego szlama.
Ale weźmiemy sobie tego golema matkę. Bardzo mnie interesuje zdolność, jaką ona posiada, a bynajmniej posiada umiejętność wypuszczania duchów. Tak, ognistych duchów, które będą nam pomagały. Czekajcie, w sumie jest dzień. Chodźmy, ulepszmy sobie coś w domu. Bo widzę, że mam dużo pieniędzy jeszcze. Miasto, mogę coś zainwestować? Nie. Ale mogę zainwestować w dom. Mogę kupić maksymalny poziom domu. Oczywiście, że starczy mi na ostatni poziom domu. Aha. Aha, dobra. Czyli nie mogę. Ale dobra, w takim razie mogę kupić sobie ten stojaczek, nową skrzynkę i ostatnią skrzynkę. Więc mamy full. Jedyne co, to nie możemy kupić ostatniego upgrade'u domu, który oczywiście będzie... A, już wiem, czego zrobiłem. Dobra, mniejsza z tym. Miejmy nadzieję, że 5 mikstur zdrowia nam wystarczy, byśmy mogli ukończyć ten loch. Nie chciałbym go, wiecie, przedłużać w tym odcinku jeszcze. Wydaje mi się, że jesteśmy tak mocno wyposażeni, mamy tyle zdrowia, bo to nie jest mała ilość, bo to jest aż 560. Kurczę, nie musiałem trafić. Więc wydaje mi się... O, coś tam... O, jest jakiś duszek, widzicie? Fruwa coś. Coś fruwało. Pluje. 52, ładnie. Ładnie, ładnie bije. To trzeba przyznać, bardzo ładnie uderza. Ogólnie też jak chodziłem sobie, to moi drodzy, miałem możliwość wykonywania zadań dla ludzi. I po dłuższym takim zastanowieniu się i przeliczaniu jest to w ogóle nieopłacalne. Naprawdę, w ogóle. Na przykład koleś chciał ode mnie 10 jąder golema, czy coś, rdzeni golema, czy coś takiego, z czego jeden jest wart 10 tysięcy, czyli milion byśmy mogli zarobić sprzedając je, tak? Ale on chciał nam zaoferować za 10 tylko 40 tysięcy, więc moi drodzy, w ogóle to jest... Nie, to jest jakaś... To dosłownie porażka. No kurczę, powiem wam szczerze, że jak na spokojnie sobie tak grałem, to nie miałem takich problemów. Czy problemów może nie mamy, ale... O, jest, dobra, pierwszy bosik. Ale nie trafiali mnie aż tak bardzo, jak teraz. Okej. Polek. No i idziemy, poziom drugi.
Poziom drugi, czy będzie wyzwaniem, czy może akurat natrafimy na kolejne przejście. To byłoby fajne. Wiem, że mogę miksturkę wykupić, która by mi pomagała w znajdowaniu tych lochów, ale szczerze, no nie chcę. Blokowanie klątwy. Zblokujmy sobie tą klątwę i zblokujmy sobie tą klątwę. Naprawdę nie mogę? A teraz? Mhm. Proszę. Idziemy tutaj do góry. Wiedziałem, to wręcz było pewne, że mnie cholera podpali. O kurde, jak ja tego nie lubię. Widzicie? Te same ogniki, które my puszczamy. Znaczy, które puszcza nasz sojusznik. Dosłownie identycznie to samo. Trzeba będzie to oczywiście rozwalić, połączyć i idziemy dalej. Nie wchodzę w tamtą kryptę, bo i tak będziemy ten loch niedługo odblokowywać, więc po co my sobie... Fuck! Wiedziałem, że coś głupiego zrobię. O, za 52 dostał. Nie ma tragedii. Tu co jest? O Boże. Ślepy zaułek, zaułek, zaułek. Cholera wie. I tak jak obserwuję na przykład tych moich pomocników, naprawdę chyba ten Odish jako jedyny był użyteczny. Dlaczego? Otóż atakował dosyć szybko, przeważnie trafiał, a ten zanim się rozkula, to tak... Powiem tak, ten może atakuje z częstotliwością 1/3 tego Odisha. Tak wygląda na to, że na to jednak Odish potrafił szybko, szybko napierdzielać. O, sznurki. W sumie nie są mi za bardzo jakoś potrzebne teraz. Złoty kufer, zawsze coś fajnego ma. Blokowanie klątwy przyda się. I co tu jest jeszcze? Słodzona lawa. Nie wiem, czy tu według ceny. No i niszczymy to, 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 to i to. I bierzemy resztę. Tu coś jest? Nie, nie ma nic. Dobrze. Pięknie. Jest poziom drugi. Golema. Nie. Zostałem oszukany w tym momencie. Czyżby on tutaj był? Ta.
O, tego nie lubię. Dobra, po nim. Jeden z takich głupszych ataków. Ale daliśmy radę. Daliśmy radę. No i teraz będzie ostateczny boss. Jak go znajdziemy oczywiście. Ostateczny boss z lochu trzeciego. Cześć. Nawet nie zauważyłem, że to skrzynka jest ta, która opada. Ta, która się chowa. O, tak to możemy powiedzieć fajnie. Dobra, może być ten. Do domu może wrócić jeszcze... Dobra, niech będzie to. I cyk. Blokada klątwy, cyk, zablokowana. Połączone. I super. Mamy super. Wszystko rozmieszczone. Tego możemy pokonać. Cyk, pozbierane. Widzicie? Ja zdążę przeciwnika. Proszę bardzo, moi drodzy. Mamy bossa. A nie. Jeszcze chyba nie. O, tam coś jest u góry. O kurczę. Szybko. Dobra. I jest. Walka z bossem. Jaki to jest boss? Aż mam ręce mokre. Ciekawe, co to będzie. Jakaś O, fuck. Co to jest? <gasps> Golem. I co to robić? O kurczę, dobra. Ej, nie ma tragedii, moi drodzy. Okej. Żartowałem. Który co robi? Aha, ten, dobra. No i co? Aha, zaklinował się. Tak, zaklinował się. Jak go teraz zabić? Moi drodzy. Bug. Freaking bug. Ja pierdziela, tak fajnie szło. Zablokował się, no i dupa jest. Ej, mogę. Jezu, udało się. A już chciałem płakać.
Mamy klucz kolejny. Lawa opadła, skrzynka się pojawiła. Nawet się odblokowała. Ja sobie tutaj posegreguję według ceny. A to dlatego, że możemy czasem trafić na jakieś fajną tutaj złoże czegoś od niego. I nie, nie ma nic. Dobra, więc wiemy jedno. Na pewno, moi drodzy, dostaniemy pierścień. To my pierścień. Mówię, amulet Nai, wszystko wzięliśmy. No dobra, niszczymy to. To jest nic pewno, nie? No dobra, możemy resztę wziąć. Otworzył się portal. To jest amulet Nai. Czy ja mam tu miejsce na jakiś amulet? To jest pierścień. Ale co on robi? Pierścień, który zwiększa poziom zdrowia właściciela w zamian za część siły ataku. A tu? Ale osłabia obronę. Ale zwiększa jego wagę. Za część ataku, czyli co? Ile? Ile? Uuu, wow! Ale tu mamy 205, a tu 195. Nie, no to jest słabe. Tu mam 45, tu o 5 to jeszcze nie będę się tutaj kłócił, ale moi drodzy, tyle obrażeń stracić 20, 560, 560, dobra. To jest jedno i to samo. Po prostu w innej formie. Teleportujemy się, moi drodzy. Wracamy do domu. Zobaczmy, jak się tutaj losy potoczą mieszkańców teraz. Jak odblokowaliśmy ten prawie ostatni loch. Mamy jeszcze jeden loch tylko. I przyjdzie teraz dziadek. Czy jak mu tam jest? Nie. No, dziadek. Dziadek, czy wujek, czy babcia? Bynajmniej któryś z nich. Zenon. Kolejny strażnik pokonany. Kolejny zamek na piątych drzwiach otwarty. Nie chcesz słuchać głosu rozsądku, a jeśli następnym razem nie wrócisz, powiem wszystkim, ostrzegałem go. Mówiłem, że to głupie. Nie możesz. Nie możesz cieszyć się z tego, co masz. Masz taki wspaniały sklep, przynoszący zyski. Nie. To lochy przynoszą zyski. Ten sklep to jest tylko dodatek.
Zauważyłem nowy dodatek. <laughs> O, widzicie? Teraz możesz zatrudnić asystenta do pomocy. Możesz także wejść do lochu technologicznego. Ostrzegłbym, żebyś tego nie robił, ale mówiłbym w próżnię. Zbieram się. Nie chcę słuchać starczych bredni. No nie chcę, mój drogi, to są takie pieniądze, że bitcoiny to przy tym są grosze. Ostatni loch. Ostatni loch. Zatrudnić asystenta. Bardzo kusząca propozycja, moi drodzy. To jest bardzo kusząca propozycja. Najbardziej mnie ciekawi cena. Serio? Czekajcie. Według ceny. O kurde, ciekawe, ile to będzie kosztować. Jest. 10 tysięcy to się koleś zadowolił z tego. Aha, nie na sprzedaż. Amulet a czekajcie, a z innych tych lochów też coś jest? Jest jeszcze inny pierścień. Są dwa pierścienie. Dobra, to sprzedajemy. To i to. Dobra, dawaj 30. Żeby nie było. Żeby nie było, że za tanio. A to ma cenę jakąś dużą, jednostkową, też ma tą samą cenę. Czyli to i to też damy tu. Za 30 zaryzykujemy. Za 30. I ten zwój również może być 30. Bo czemu by nie inaczej? Dobra, no to teraz w takim razie resztę umieszczamy standardowo. A ja to potrzebuję jeszcze? Potrzebuję do łuku, ale dobra. Reszta standardowo. Musimy trochę siana zarobić, żeby tego asystenta przeklętego zatrudnić, niby. To nie jest na sprzedaż. Trzeba schować. Dobra. Idziemy sobie, że jak powiem... O, coś tu jest. Czytaj. Aha, kolejny klucz. Jeszcze tylko brakuje nam jednego. Czyli tak, to co nie mogę sprzedać, włóżmy tutaj. To, co mi się przyda, włóżmy tutaj. Czyli to, to. O, właśnie, zobaczcie, ile rzeczy możemy jeszcze sprzedać. W sumie ja bym się nad tym łukiem trochę zastanowił, bo i tak go nie będę używał. Nara. I jak teraz to wygląda? No właśnie, teraz to wygląda dopiero miodnie, bo mogę jeszcze bardziej się tutaj obłowić. Ciekawe, po ile to chodzi. No to jest akurat tanie, ale to ta lina. Dobra, nic, zobaczymy to przy kolejnym dniu. Ciekawe, co jest za asystent.
Co to jest za jeden typek? Gdzie go mogę zatrudnić? W którym miejscu? Dobra, najpierw posprzedajmy to, co mamy do sprzedania. To jest najważniejsze w sumie aktualnie, żeby zarobić pieniądze i żeby je rozsądnie wydać. Już tutaj mamy pierwszych chętnych. Musimy uważać na złodziei. O, dobra, proszę bardzo. I zobaczymy, czy te książki są za 30 coś warte. Ale 30 to jest tylko za dużo. Więc dajmy może z 20. Dobra, 10 tam, o 10 nie będę się kłócił. Czekajcie, bo tu koleś będzie chciał, o, proszę. I tutaj też za 20. A czemu by nie? Niech zarobią trochę na mnie, no. Nie bądźmy już tacy. Ale nie wiem właśnie, aha, 20 to jeszcze jest za dużo. No mój drogi kolego, no ja za mniej niż 15 to ja tego nie sprzedam. Nie ma takiej opcji. Za dużo się musiałem męczyć, żeby to opchnąć, znaczy żeby to zdobyć w ogóle. Więc poniżej nie schodzę. O, widzicie, 15 akurat. Cena utrafiona. Dziękujemy. No i pięknie. Ruszyło się. No i mamy pieniądze, żeby tak naprawdę zainwestować w poszerzenie domu już chociażby. A, bo tu jeszcze był ten zwój. Kurczę, zapomniałem. Też go trzeba dać za 15. Zapomniałem o tym zwoju w ogóle. No i też tutaj zaraz ktoś pewno przyjdzie z zadaniem do mnie, którego i tak nie będę wykonywał, ale wam pokażę te absurdy ich. Jak wygląda. O kurczę, koleś jakiś tutaj konkretniejszy typek widzę. Jasne, trzymaj. Ja tu teraz posprzedaję te rzeczy. O. Tu posprzedaję, nie wiem, te muszelki, mam ich dosyć sporo. Tu posprzedajemy resztę, jaką mam, czyli to, to. I wydaje mi się, że chyba jak poznamy ceny, w sumie wy nie poznacie, nie zauważycie ich, bo będę to robił poza nagraniem, ale jak poznam wszystkie ceny towaru, to już chyba będę używał z pomocy tutaj tej pani, co tam chodzi sobie w tym koku. Niech ona sprzedaje, niech bierze 30% zysku, ale ja będę mógł przynajmniej wtedy sobie po lochu chodzić. Bo tak to tracimy dosyć sporo czasu na te... O, widzicie? Na przykład butla z argonem za 90 tysięcy to jest z nowego lochu.
No i na przykład tak samo zdobyć notatki drzewa oszczy 24. Takie dziwne te zadania są. Nie jest to ani fajne, ani nic. Bynajmniej nieopłacalne, o. Bynajmniej nie za te pieniążki. Dobra, 1000. 1000? Dobra, nie będzie 1000. Niech się tam ktoś obłowi. Cześć. Nie. Oczywiście oni też proszą o zadania z innych lochów, poprzednich. O, widzicie? Nowy koleś. Ale nie chcę. Nie chcę robić tych zadań, bo to naprawdę szkoda mojego czasu. I też musiałbym wtedy sklep mieć otwarty, aby mu te notatki oddać, co chcę. O, złodziej. Mamy złodzieja. Tutaj. Ten pan jest złodziejem. Bo widzieliśmy ikonkę złodziejstwa. Zaraz zobaczycie, jak się z złodziejami rozprawiamy. Pewno zaraz będzie ikonka, że mam skoczyć do niego i go tam okopać. Chyba że nic mu się tutaj nie spodoba. O, widzicie jak kuka? Lewo, prawo, dookoła. Podejdzie teraz do mnie do kasy. Nie? A sprawdza moją czujność chyba, wiecie? Ale widać w tych włosach, że coś jest nie tak. Uczesany nie w tą stronę i to jest bardzo podejrzane. O, widzicie? Nie spodobało mu się nic tutaj. Mam za biedny sklep, albo bynajmniej zostało sprzedane to, co on chciał kupić. Tu będzie zadowolony. Wow, naprawdę? 1000 to jest za dużo? To co ja mam za 300 to sprzedać? Dobra, 400 chociaż, ej. Daj mi zarobić. Nie bądź już taki pazerny, no. Come on, kupuj, ostatni rzecz, ostatni przedmiot, kup go, kup go, bierz go. Bierz go, bierz go. Supi. Wszyscy wychodzą. Ostatni kupujący. Dziękuję panu bardzo. Ciekawe, ile zarobiliśmy. No. Tada! 794 tysiące. Bardzo piękna kwota. Oj, piękna. Idziemy spać z racji tego, że tyle pieniążków mamy. Gra się oczywiście zapisze. Dobra. W sumie to w tym odcinku sobie skończymy. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się oczywiście podobało i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Hej!